Konsumenci bardzo niechętnie sięgają po miód rzepakowy ze względu na ilość środków ochrony roślin stosowanych w uprawie rzepaku. Jeśli spożywamy olej rzepakowy, to na pewno ten miód nie będzie bardziej zanieczyszczony środkami ochrony roślin od oleju. Miód rzepakowy krystalizuje bardzo szybko, już następnego dnia po rozlaniu do słoików, czasami po 2-3 dniach. Ma biały do szarego kolor, aksamitny, słodki smak, bardzo słodki w porównaniu do innych miodów, ale z czasem staje się wyjątkowo twardy i bardzo ciężko jest go wydłubać z takiego słoika. Miód rzepakowy wspomaga funkcjonowanie wątroby, przyspiesza detoksykację, wspomaga przemianę tłuszczów i reguluje pracę woreczka żółciowego. Redukuje stany zapalne żołądka, jest pomocny przy leczeniu wrzodów, pomaga przy nudnościach i zgadze, wspomaga funkcjonowanie układu moczowego i jest pomocny przy zapaleniu nerek. Rzepak jest rośliną oleistą, bardzo chętnie uprawianą na terenie całego kraju, produkującą olbrzymie ilości nektaru. Jednak konsumenci boją się spożywać miodu rzepakowego. Dlaczego? Ponieważ każdy z nas kojarzy tą uprawę z opryskiwaczami i ze środkami ochrony roślin. Proszę Państwa, jeśli nie boimy się spożywać oleju rzepakowego, to dlaczego boimy się miodu, który pochodzi z upraw rzepaku? Przepiękne żółte morze rzepaku w tym roku bardzo wcześnie zakwitł i równie wcześnie kończy kwitnienie. Mamy początek maja, a kwiaty pojawią się już tylko na pędach bocznych. Zwykle kwitł o 2 tygodnie później. Ten rok jest wyjątkowy. Pszczołom udało się nazbierać bardzo dużo miodu. Zatem czy powinniśmy się obawiać miodu rzepakowego? Wydaje mi się, że nie. Środki ochrony roślin, współczesne środki ochrony roślin są bezpieczne dla człowieka, dla zapylaczy. Oczywiście, jeśli stosowane są zgodnie z przeznaczeniem i w odpowiednich terminach. Rolnicy zobligowani są do ewidencjonowania użycia tych środków, także tutaj wydaje mi się, że nie ma powodów do obaw. Bardziej niepokoją mnie środki chemiczne stosowane w produkcji żywności, które spożywamy na co dzień. Także wydaje mi się, że śmiało powinniśmy sięgać po miód rzepakowy. Jeśli mamy wątpliwość, to wybierajmy miody takie jak akacjowy, lipowy, wrzosowy czy spadziowy. To są miody, które nie pochodzą z upraw rolniczych i dzięki temu nie mają kontaktu z ziemią, na której stosowano środki ochrony roślin.